Witam Państwa bardzo serdecznie. A w dzisiejszych faktach? Rząd informuje, że trwają prace nad przepisami, które sprawią, że już w pierwszej połowie 2023 roku dokumenty aplikacji mObywatel będą pełniły w Polsce rolę pełnoprawnego dokumentu. Dotyczy to również praw jazdy.
To rewolucyjna zmiana, przede wszystkim dla młodych kierowców. Egzaminator, wpisując pozytywny wynik egzaminu na prawo jazdy, będzie automatycznie generował dokument. Czyli po zdanym państwowym egzaminie praktycznym młody kierowca będzie mógł samodzielnie wrócić samochodem do domu. Janusz Cieszyński, pełnomocnik rządu do spraw bezpieczeństwa, zapowiada także, że nowe funkcje aplikacji mObywatel umożliwią dokonanie płatności za czynności urzędowe lub generowanie pełnomocnictw do załatwiania spraw w urzędach.
Marku, rozsądnie, no bo możemy sobie wyobrazić sytuację, że po prostu kursant, dotychczasowy kursant wysiada z pojazdu egzaminacyjnego, wsiada do swojego, jak go ktoś tam przywiezie wcześniej, <laughs> przed egzaminem, i po prostu jedzie do domu albo gdziekolwiek indziej już własnym samochodem jako kierowca. Co o tym sądzisz?
Ja nie jestem tutaj przeciwny takim zachowaniom, bo na dzień dzisiejszy jeszcze uważamy za datę uzyskania uprawnień czynność administracyjną polegającą na tym, że ktoś wydrukuje w PWPW ten dokument w postaci prawa jazdy.
Stempel.
I co nam daje? Człowiek zdał egzamin, poszedł do domu, czeka 2 tygodnie, żeby otrzymać ten dokument. Nie nabiera doświadczenia, nie może jeździć, prawda? Czeka na dokument, ale tak de facto chwila zdania egzaminu powinna już być dla niego tym uprawnieniem do prowadzenia pojazdu.
Wiesz co, teraz jak powiedziałeś o tych 2-3 tygodniach, to przyszła mi na myśl ta analogia z lotnictwa, gdzie cały czas mówi się o tym, że pilot powinien być cały czas w treningu, że 2-3 tygodniowe albo miesięczna przerwa w odbywaniu lotów to już jest no, utrata pewnych pozytywnych nawyków, pewności siebie, umiejętności.
Ale oczywiście, że tak.
Czy myślisz, że ten młody kierowca, no niedoświadczony zupełnie, okej, zdał egzamin, czeka 3 tygodnie, czy on zapomina?
Pewne rzeczy tak, tym bardziej, że jest pewna różnica między tym, co kursant robi w czasie normalnego ruchu drogowego, odbywając zajęcia praktyczne, zdając egzamin i w chwili, kiedy otrzyma dokument, zupełnie inny styl jazdy nam się pojawia.
Mhm.
Musi się dostosować do tego, co panuje na drodze. Więc niczego nie zmienia tak naprawdę. Być może, że nie jest to aż tak jak w lotnictwie, że te 2-3 tygodnie wprowadzą pewną pustkę w świadomości tego nowego kierowcy. Aż tak tragicznie bym tego nie oceniał. Jednak on ma zdany egzamin. To dla mnie jest człowiek, który w tym momencie ma uprawnienia, a nie oczekiwanie na to, kiedy poczta dostarczy mu prawo jazdy.
Być może nie będziemy musieli czekać już na dokument, ale tuż po zdanym egzaminie na prawo jazdy po prostu będziemy w stanie wsiąść do samochodu i być kierowcą. Dobra zmiana? Tym razem tak.